Siema, z tej strony Garnusz. Dzisiaj ogarniemy replaya nagranego przez Triba, w którym on zdobędzie piętnaście fragów. Nie będę tutaj się rozwodził zbyt długo. Czasami są e, nudne momenty, które będę przyspieszał. O, nie warto ich oglądać. Tak więc pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zaczynajmy.
Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
No to na razie tutaj początek przyspieszymy, bo wiadomo, musi zająć pozycję swoją. Początek do ciekawszych nie należy.
Liśmy go.
Już jednego fraga zdobył.
Jednego mniej!
Jest już drugi.
Dostał!
Łatwo mu na pewno nie było. Zawsze ktoś kogoś może dobić. Zapewne to był y, przypadek, y, że on zrobił sobie piętnaście fragów. Miał szczęście, że trafił na taką drużynę. I co tam szuka przeciwników obecnie? Komu by tutaj uszczelić?
Jest nasz. Niezły strzał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Jednego mniej.
Czasami wykonuje takie szybkie ruchy, że nawet celownik za nim nie nadąża.
Tym go nie pokonamy! Niezły strzał! To musiał poczuć.
Niestety to są błędy tych starych, tych starych replayów.
W dziesiątkę!
Teraz w nowej wersji gry mam nadzieję, że to zostanie zmienione. To jest replay ogólnie z wersji zero siedem jeden B.
W opisie filmiku podam link do pobrania replaya, gdyby ktoś chciał sobie go obejrzeć na swoich ustawieniach graficznych. Mam nadzieję, że właściciel się za to nie obrazi. Ogółem, z tego co się orientuję, to ma ponad osiem tysięcy bitew, bądź dochodzi do tego.
Podobało się? Mam więcej! Podobało się? Mam więcej. Jednego mniej.
Nie jestem jeszcze w stu procentach pewien.
To musiał poczuć! Do licha. Nie przebiliśmy pancerza. Jest nasz.
Zapewne w tym momencie polował tylko i wyłącznie na specjalistę. Nie licz, nie liczył jakoś specjalnie tam na wygranie tej bitwy.
Cel zlikwidowany. Następny proszę.
I zostało czterech w jego drużynie i dziesięciu w przeciwnej.
Do licha! Nie przebiliśmy pancerza! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Trafienie krytyczne!
Widzimy, porządnie w niego walą, ale mądrze schował się za skałą. Nie wiem, gdzie mi ten celownik uciekł.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. W dziesiątkę! To musiał poczuć. Cel zlikwidowany! Następny proszę!
I specjalista zrobiony.
Niezły strzał.
Teraz tylko wygrać bitwę pozostało.
Jedna z gąsienic uszkodzona. Cel zlikwidowany! Następny proszę!
Niestety ten T dwa medium tank będzie denerwujący.
Do licha! Nie przebiliśmy pancerza. Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Gąsienica naprawiona! Jazda! Straciliśmy gąsienicę. Czołg unieruchomiony. Gąsienica naprawiona. Jazda. W dziesiątkę! Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Dostał! Wykończyliśmy go.
Został sam ze swojej drużyny na polu bitwy. Tutaj go nie widział, na ślepo strzelał. Właśnie teraz będzie wjeżdżał na kapa i popełni jeden z największych błędów, dzięki któremu niestety przegrali. Mogli spokojnie wygrać tę bitwę. Wjedzie na kapa i z niego zjedzie i wyjedzie mu prosto pod działo. A tak jakby tam został, to zapewne Trib by nie mógł nic zrobić, ponieważ jest pod takim ostrzałem, że gdyby tylko wyjechał, dostałby trzy strzały i pada.
Dorwaliśmy go.
Tutaj stoi dwóch, jeszcze dwóch jest gdzieś schowanych, walą do niego bez przerwy i ten jakby kapa spokojnie zdejmował, kapował, to by była wygrana bitwa.
Trafienie krytyczne.
Tutaj kolejny się wychyla pod działko.
Mój cion! Cel zlikwidowany! Następny proszę! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Wykończyliśmy go.
I teraz troszkę tutaj za skałką pomuli i wyjedzie na przeciwnika z czołgiem D jeden, który stoi na góreczce. O tak właśnie. To też ewidentnie jedzie po zwycięstwo.
Do licha nie przebiliśmy pancerza. To musiał poczuć.
No złoty pocisk już się przerzucił.
To musiał poczuć. Dorwaliśmy go.
Ale widać, Trib nie jest graczem, który gra, bo musi, bo musi sobie zrobić kolejny czołg. Tylko jest takim graczem, który gra dla przyjemności. Jaki gracz zagra czołgiem drugiego tieru i na niego będzie wydawał złotówki. Nie wszyscy tak robią. Znam bardzo wiele osób, którzy grają w tą grę tylko po to, żeby zrobić dziesiąty tier i żeby grać na Clan Warsach, w których i tak sobie nie będą dawali rady. Dwóch ostatnich przeciwników, których nie ma.
Jest nasz. Dorwaliśmy go! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Niezły strzał. W dziesiątkę! Wykończyliśmy go!
I wygrana. Świetna bitwa. Świetny gracz. Naprawdę bardzo dobrze mu poszło. Widzicie, piętnastu zniszczonych. Fajna lista. Bohaterowie, jako sam był specjalista. I to wszystko będzie. Dzięki, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, polecajcie i róbcie co chcecie. Dzięki. Na